Na dwunasty konkurs teatrów obcojęzycznych na scenę zgłosiło się sześć grup teatralnych. Niestety wystąpiły tylko trzy, reszta przegrała z chorobą, ale i tak było co oglądać.
Dzisiaj mamy dwunasty konkurs teatrów obcojęzycznych. To jest taka nasza cykliczna impreza, którą robimy co roku. Organizuje ją Tarnobrzeski Dom Kultury i wspólnie z nauczycielem języka angielskiego Royem Haywardem, który tutaj dosyć intensywnie działa na terenie naszego miasta. Występują teatry obcojęzyczne, czyli każda szkoła tam, te, które się zgłosiły, typuje przedstawienia w obcojęzyczne.
Był więc teatr w języku niemieckim, francuskim i angielskim, a to aktorzy, którym przyszło grać w obcym języku.
Jesteśmy tutaj na konkursie e, teatrów. E, przyjechaliśmy z, ze Stalowej Woli, z Gimnazjum Katolickiego. E, przedstawimy sztukę o miłości innego rodzaju niż wszystkie inne miłości. E, no i chcemy tutaj pokazać siebie, pokazać, co potrafimy i sprawdzić się przede wszystkim.
To już dwunasty konkurs teatrów obcojęzycznych na scenę. Marka tego formatu jest już dość mocno utrwalona, nie tylko w Tarnobrzegu, ale i w regionie. Rzadko spotyka się połączenie rywalizacji grup teatralnych i znajomości języka obcego. Podwójnie trudne zadanie, bo konfrontacja przebiega na dwóch całkiem innych płaszczyznach – umiejętnościach lingwistycznych i aktorskich.
To jest też takie, takie dla młodzieży szkolnej spotkanie z teatrem. I to y, praktycznie można powiedzieć, że to jest takich kilka korzyści. Tak, może najpierw korzyść teatralna, że to y, łączą się poprzez działalność teatralną. Następnie korzyść taka językowo-lingwistyczna, bo przygotowują w obcym języku, a więc poznają język. No i trzecia rzecz to taka bardziej właśnie społeczno-pedagogiczna, bo poprzez wspólną pracę grupy się konsolidują i, i ta, ta, też ta funkcja kulturalna się pojawia, bo pojawiają się w Domu Kultury, a więc tworząc coś takiego wartościowego dla swojego otoczenia.
Konkurs sam w sobie jest wyzwaniem, którego z chęcią podejmują się pasjonaci i amatorzy sztuki teatru. Wcielając się w rolę innych postaci, są w stanie wypracować wiele dla siebie, o czym chętnie przypominają przed wyjściem na scenę i wystawieniem się na krytykę.
Jestem tą księżniczką, której miłość nie do końca jest szczęśliwa, ale jednak i tak wszystko wychodzi dobrze. A takie granie na scenie daje nam bardzo dużo w życiu, w sytuacjach życiowych, po prostu mamy większe doświadczenie.
Na scenie Tarnobrzeskiego Domu Kultury miało się zmierzyć ze sobą sześć grup teatralnych. Niestety z powodu choroby nie stawiły się aż trzy szkoły. Dzięki temu w tegorocznej edycji konkursu nie było przegranych.
Można tak powiedzieć, że przegranych raczej nie będzie, bo tak rzeczywiście mamy takie zasady, że przyznajemy pierwsze, drugie, trzecie miejsce w tym konkursie. No i później y, nagrodę dla najlepszego aktora i dla najlepszej aktorki.
Czteroosobowa komisja przyznała pierwsze miejsce grupie teatralnej Kwadrat z zespołu szkolno-przedszkolnego w Ślęzakach. Na drugim miejscu uplasował się zespół szkół ponadgimnazjalnych numer trzy w Tarnobrzegu i ich współczesny Kopciuszek. Trzecie miejsce należało do Nowej Historii o Miłości i Gimnazjum Katolickiego w Stalowej Woli. Najlepszą aktorką została Wiktoria Pasek, a najlepszym aktorem Bartłomiej Tofilski.